Zakup klocków Lego jest zupełnie jak wycieczka do amazońskiej puszczy. Tu jakiś dziki kot, tam może zjeść cię kobra, a jeszcze gdzie indziej w krzakach Rambo i komando. Nie no, żart. Nie ma komanda. Ale cała reszta się zgadza. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym biznesowym odcinku na tym kanale. Ja wiem, ja wiem, biznesu dawno nie było, ale to nie dlatego, że biznesu już nie prowadzę, moi drodzy, bo wręcz przeciwnie, no właśnie, dla mnie okres zawsze końcoworoczny i początkoworoczny jest to okres wzmożonej pracy, a że takie odcinki biznesowe wymagają trochę więcej czasu, a tego mam też mniej przez pakowanie paczek i robienie innych rzeczy, no to jakby nie mam czasu właśnie na te odcinki biznesowe. Poza tym okres październik, listopad, grudzień, styczeń jest to właśnie okres, kiedy bardziej skupiam się na wysyłaniu paczek i odbudowywaniu tego już na przykład co mam, niż ruszaniu nowych miksów, niż ruszaniu nowych rzeczy. Tam nie ma czasu na nowe rzeczy, tam się skupiam na pchaniu tego, co już, moi drodzy, mam, no bo pewnie zaraz mnie zapytacie o miks Bionicle. Tak, on już się gdzieś powoli robi, ale dobra wiadomość jest taka, że ten wzmożony okres już gdzieś tam na tyle minął, że bardzo będę chciał, by odcinki biznesowe na ten kanał powróciły i były tutaj minimum raz w tygodniu. Mam nadzieję, że uda mi się to utrzymać, moi drodzy. Dzisiaj wracamy z takim nietypowym odcinkiem. Często naprawdę pytacie mnie, jak nie dać się oszukać. I oczywiście nie mówimy tu o zakupie nowiutkich klocków, o nowiutkich zestawach, bo to jakby nie ma nic do gadania, idziecie do sklepu czy wchodzicie na internet, kupujecie. Mówimy tu bardziej o miksach, o O L X-ach, o, o wiecie, różnego rodzaju Vintedach i tak dalej, gdzie kupujecie sobie te miksy. No i oczywistym jest, że jakby nie podam wam teraz przepisu, wiecie, jajka, mleko i masło i zróbcie z tego gofry, bo to nie o taki przepis chodzi, a nie o inne przepisy typu co robić dokładnie, bo was nie oszukano. Jak wiecie, sam prowadzę już ten biznes właściwie czwarty rok i dalej są takie miksy, które gdzieś tam no nie do końca, jednakże osobiście jeszcze nigdy nie naciąłem się, wiecie, na takiego totalnie skamowego miksa, na jakichś totalnych oszustów i tak dalej. Posługuję się właściwie tutaj trzema zasadami i zaraz je wam wymienię. Taką zasadą numer jeden, dobra, będą jednak cztery zasady. Taką zasadą numer cztery, bo może zaczniemy sobie od końca, jest to, by troszkę używać mózgu i myśleć. <laughs> Wybaczcie, że tak mówię, ale wiecie, niejednokrotnie widzę na internecie takie cudowne oferty typu Lego Classic Space. Oj, leżą mi na strychu, kurzą się, ja to już ich nie chcę, ja to je w ogóle oddam za darmo, albo w ogóle za dziesięć złotych, tylko, tylko niech ktoś już to ode mnie weźmie. Nie ma, moi drodzy, takich aukcji, albo dobra, nie mówię, może jedna na tysiąc się trafi taka aukcja, ale skrajnie wątpię.
Bo jeżeli ktokolwiek, gdziekolwiek zasięgnie jakiegokolwiek źródła, pytania, a żyjemy w czasach internetu, więc można zrobić to w trzy sekundy, dowie się, że takie klocki są sporo warte i nawet jeżeli nie dużo, to te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt za kilo może wyciągnąć, a za same zestawy to już w ogóle. I częstokroć takie aukcje mają na celu tylko i wyłącznie po to, by od nas wyłudzić jakieś właśnie dane do karty, zdobyć e, nasze właśnie dane do logowania się, okraść nas w inny sposób, albo po prostu wiecie, że niby kupujemy dziesięć kilo za sto złotych i płacimy komuś sto złotych i tych klocków nigdy nie zobaczymy. I tak razy dziesięć osób i ktoś ma tysiąc złotych. Moi drodzy, nigdy, ale absolutnie zbyt dobrze, zbyt pięknie wyglądające aukcje są nierealne. Moim zdaniem dzisiaj nie ma opcji poniżej trzydziestu czterdziestu złotych absolutnie kupić miksa i mówimy tu o nowszych klockach, a nie o pięknych space'ach. To takie wprowadzenie tylko i wyłącznie, bo mam nadzieję, że tego nie muszę mówić, ale byście wiedzieli. To jest taka pierwsza zasada, jak się nie nadziać, nie wierzyć w cuda. Taką zasadą numer, moi drodzy, trzy, jedną z moich ulubionych zasad, znaczy ulubionych, no jest y, umowa. W sensie jakby to nie jest umowa, to jest taka moja rozpiska, bo wracałem od księgowej, tam trochę o Nowym Ładzie gadaliśmy i tak dalej. Moi drodzy, jeżeli kupuję sobie miksa, no ja to też inna para kaloszy, bo jestem firmą, więc to trochę inaczej. Muszę, nie muszę mieć umowy, to już też jest taka kwestia też. Nie na dzisiejszy odcinek, moi drodzy, generalnie powiedzmy, że umowy mieć nie muszę, ale częstokroć, kiedy zwracam się do kogoś, że hej, super, oczywiście odkupię od ciebie tego miksa, tylko wiesz, wyślę ci tutaj taką umowę, podpiszesz mi umowę i jakby, że chciałbym mieć to na umowie, wiesz, twoje dane, dane do przelewu i tak dalej. Kilka razy zdarzyło mi się, że po takim tekście z mojej strony, że będę potrzebował umowy, druga strona cichnie, nie odpisuje i tak dalej. Moim zdaniem jest to mocno podejrzane. Wiecie, sprzedać komuś coś na lewo, na szybko i zniknąć kilku osobom to jest co innego, ale podawać już wszystkie dane. Oczywiście no, można pokłamać i tak dalej, ale już z numerem konta, wiecie, no tutaj też temat jest mm, nie taki prosty, bo to też nas nie uchroni, jeżeli trzeba będzie, ale wiecie, od jakiś sposób odpycha to potencjalnych mm, złodziei. E, tak jak i potencjalnych złodziei na przykład, e, no właśnie, może wróćmy sobie do takiego jednego starego miksa i... Moi drodzy, kamerowanie to jest to, co będę wam polecał prawie zawsze. Ano, dlaczego? Już tłumaczę. Jak wiecie, ja zawsze otwieranie, bo prawie zawsze otwieranie paczek wam kameruję. I wielu z was może myśleć, że robię to głównie dlatego, by pochwalić się tym, czy na filmikach biznesowych, czy na moich filmikach na Facebooku, gdzie co poniedziałek jest specjal. A ja to robię też przede wszystkim, oprócz wyżej wymienionych powodów, z takiego powodu, żeby warto mieć wszystko na kamerze. Jeżeli dojdzie do jakiegoś, wiecie, oszustwa, czegoś niezgodnego z umową, wy będziecie mieli to nagrane, będziecie mieli pokazane, jak macie paczkę całą zapakowaną, tak jak przyszła ona, wiecie, od klienta. Oczywistym jest, że jakby tutaj powinniśmy sprawdzać paczkę przy kurierze, ale powodzeniu przy sprawdzaniu paczki przy kurierze dwudziestokilowej, czy tam jest to, co powinno być, nie ma szans. Dlatego warto zawsze odpalić kamerę, zawsze to wszystko nagrać. Na przykład tutaj dzisiaj powinien być duży baseplate z lat dziewięćdziesiątych i troszkę mam obawy, czy tutaj wszystko będzie ok.
Mm, sprowadzałem tą paczkę w ogóle z Niemiec, to jest też ciekawe. Mm, I jakby, tak jak mówię, Szani nie ma tam karmy, to ci gwarantuję. I tak jak mówię, no mam troszkę obawy, myślałem, że ona będzie troszkę lepiej zabezpieczona. Mm, ale moi drodzy, to się zaraz wszystko okaże, jak ona w ogóle tutaj jest spakowana. Natomiast otwieram ją tutaj, jak widzicie, na kamerze. I jeżeli dojdzie coś do czego, macie wszystko nagrane. Jeżeli ktokolwiek by teraz, wiecie, zagaił, że nieprawda, oszukujesz mnie, tam wszystko było, mówicie mu, że macie to nagrane i czy na pewno chce to sprawdzić, albo po prostu macie, jakby nawet doszło do czegoś takiego, że nie wiem, ląduje sprawa na policji, macie jasny dowód, yy, że paczka przyszła w takim stanie, jakim przyszła i nie wszystko było ok. Yy, moi drodzy, dlatego właśnie ja zawsze między innymi kameruję i kameruję dla was też dzisiaj. Swoją drogą macie taki specjal. Niemieckie napisy na paczce są dlatego, że tak, paczka pochodzi z Niemiec. I teraz tak, w miarę spoko zabezpieczenie, chociaż tutaj ten próg, wiecie. I teraz mamy tak, e, jest jeden zestawik, bardzo, swoją drogą dobrze zapakowany. Kurczę, w ogóle w dobrej też jakości. To nie jest jeden zestawik, to jest fragment jednego zestawiku, przepraszam. E, dobra jakość tego wszystkiego faktycznie. Dalej. E, Okej. Druga paczucha. Jedziemy dalej. Mnie ten plate naj... Jest plejcik. Jest plejcik, moi drodzy. Jest okej. Owinięty. Już macie spoiler, co niebawem pojawi... Nie, to się nie pojawi na przystani, przepraszam. Ten zestaw się nie pojawi. Można by rzec, kupiec na niego już był, zanim on się nie pojawił. Plate. Mm. Sehr gut, powiedziałbym. No, no, w dobrym stanie plejcik. Jakie to były, kurcze, piękne, moi drodzy, rzeczy. Yy, dalej, kolejna saszeta. Szkoda, że ten zestaw jest podzielony na wiele, kurczę, tych folijek. O, namiot. No to już wiecie po plecie, bo, bo wiecie, tak jest ciężej mi zweryfikować, czy faktycznie jest wszystko, co ma być. Nie wiem, zapakowane naprawdę w miarę dobrze. Das jest gratis? Chciałoby się zapytać? Czy ko- nie, dobra. Okej, bardzo dobrze zapakowany, moi drodzy. Spójrzcie. Kolejny plejcik plus instrukcje zapakowane w ten sposób. Myślę, że co do tego zamówienia nie mam się tutaj co czepiać, ale wiecie, pokazuję wam, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Kolejny zestaw, byście wiedzieli, jak to powinno wyglądać. I trochę wypełniacza. Kurczę, mało trochę swoją drogą tego chyba. Chociaż nie, dobra. I jeszcze jedna saszeta. Pokazuję, mówię, byście wiedzieli, o co mi teraz chodzi. Jednym ciągiem kręcicie e, całość, jednym ciągiem kręcicie otwarcie paczki, obejrzenie paczki, rozkładacie sobie wszystko i w tym momencie widzicie, jeżeli czegoś brakuje, macie jasny dowód na taśmie. Jeżeli coś jest uszkodzone, miało nie być, macie jasny dowód na mm, kamerze. Po prostu, jak wygląda paczka, jak wygląda wszystko. I to jest jeden ze sposobów, jak między innymi najłatwiej uniknąć oszustwa.
No, może nie samego oszustwa, bo tu wiecie, jak wam tak wyślą, to już się stało, ale jak uniknąć później sytuacji słowo kontra słowo, a macie jasny dowód i możecie wytargować, by faktycznie sytuacja wyglądała jak wyglądała, albo jakąś zniżkę i tak dalej. Oczywistym jest, to nie koniec. No, bowiem yy, kamerka również jest takim numerkiem dwa, moi drodzy, czyli coś, co ja zawsze używam. Zawsze, jak mi przychodzi miks, nakręcam to na kamerę. E, ale każdą kręcę i zawsze, jakby przyszło co do czego, mam, moi drodzy, na taśmie. Co było, czego nie było. Tutaj znowu muszę odwołać się do tego miksa, który gdzieś tam kiedyś ym, u mnie się pojawił. No bo właśnie, moi drodzy, pamiętacie tego miksa, gdzie też tam mówię, że trochę chyba to był oszust, na pewno handlowiec, przyszło mi same klocki bez figurek i tak dalej. I tam mówię, że pokażę, jak się sprawa rozwiąże. No więc wróćmy więc na chwilę do historii tego miksa, którego mogliście widzieć tutaj ostatnio, bo na nim bazuje ten cały film, ta cała historia. Mianowicie otrzymałem siedemnaście zdjęć z e, właśnie gotowymi, już zapakowanymi e, klockami, po prostu posegregowanymi nawet. E, no i siedemnaście zdjęć przedstawiało oczywiście siedemnaście worków. I fakt faktem otrzymałem siedemnaście worków, jednakże jeden z worków nie zawierał dwustu pięćdziesięciu gram figurek, które też widniały na zdjęciu, a zawierał faktycznie ponad pół kilo, ale takich kloców trochę podrób, trochę Lego, taką totalny miszmasz. No i jakby wiecie, w teorii mm, mogło być tak, że gdybym ja nie nagrywał teraz tego, jak to otwieram, koleś by mi powiedział, nie, że jakby siedemnaście worków, siedemnaście worków, o co ci chodzi, przecież liczba się zgadza i tak dalej, a widocznie worek się trochę wywinął na inną stronę czy coś. Mm, oczywiście, że się nie wywinął, no bo tam były przedstawione figurki, a tu były przedstawione zupełnie coś innego. Dlatego całe szczęście, że to nagrywałem. Natomiast faktycznie miało być siedemnaście worków i było siedemnaście worków. Czasem możemy nie dostać jednego lub dostać coś innego i tutaj trzeba będzie właśnie pokombinować. Jednakże do tego przejdziemy zaraz. Chciałem najpierw skończyć tę historię, ponieważ napisałem do pana, mm, tak jak było po prostu, że nie pisałem jeszcze o tym, że mam kanał i tak dalej, po prostu napisałem, że, mm, że otrzymałem paczkę, było siedemnaście worków, ale jeden był zupełnie inny. Pan wtedy nagle napisał do mnie, że bardzo mnie przeprasza, że doszło do pomyłki, że w ogóle nie wie, czemu tamten worek wysłał zamiast tego z figurkami i tak dalej. Mm, oczywistym jest, że no wiecie, to, że ktoś tak napisał, jeszcze nic nie oznacza. Postanowiłem jeszcze poczekać, aż mi dośle dopiero figurki i wtedy gdzieś tutaj wydawać osądy. Chociaż wydaje mi się i tak dziwne, że mm, otrzymałem ten worek tutaj z tymi dziwnymi klockami, ponieważ jeżeli ktoś sprzedaje swoją kolekcję klocków, czyż nie sprzedaje wszystkich swoich klocków? Albo tak jak w poprzednim miksie rozdzielano na dwa, ale mniej więcej sprzedaje wszystkich, a nie, że przysyła wszystkie poza jednym tajemniczym workiem. Przypuszczalnie i tak mógł być to jakiegoś rodzaju handlowiec, jednak nie będziemy dzisiaj tutaj tego roztrząsać, czy to był handlowiec, czy kto to był.
Dziś porozmawiamy o czymś innym, ponieważ tak naprawdę chciałem dostać to, co zamówiłem, czyli siedemnaście takich worków, jakich było na zdjęciu, otrzymałem inne. Dlatego mi głównie chodziło już nawet nie o to, kim był ten człowiek, tylko żeby te worki się zgadzały. No i pan jak napisał, tak zrobił. Dosłał figurki. No ale będę teraz otwierał to oczywiście z wami, żeby zobaczyć, co jest w środeczku. Tak jak mówię, tutaj wciąż jest wiele pytań, co i jak i, i co się stało. Natomiast faktycznie pan bardzo szybko dosłał. Oczywiście wy ten filmik oglądacie zdecydowanie później niż ja tą paczkę dostałem. Natomiast tą paczkę dostałem, mogę wam powiedzieć, nawet na drugi dzień. No właśnie od tego, jak do pana napisałem. I oczywiście przeciąłem worek. I ja już zerknę, czy on się zgadza z tym, co miało tutaj mniej więcej być. I mniej więcej, nie no, zgadza się, w miarę się ten worek mm, zgadza. Oczywistym jest, że na dziesięć kilo prawie klocków, dwieście pięćdziesiąt gram figurek to mało, mm, tym bardziej, że mamy tu magnes, który troszkę waży. No ale wiecie, lepiej mieć jedną figurkę w zestawie, niż nie mieć żadnych, prawda? Sami mi to przyznacie. Czekajcie, to w ogóle na ziemię może wysypę. I zobaczymy, co tutaj tak naprawdę mm, mamy, posiadamy i jak to się prezentuje. No widzimy tutaj elementy z Arktika, widzimy tutaj również jakiś łeb smoka. Pytanie, czy to w ogóle Lego? Chyba tak jest, napis Lego. Troszkę Chimy, czy to przez te oczy nie jest podróbkowa Chima? To jakaś baba Chima w ogóle. No swoją drogą tak, no mogą tu też być oczywiście podróbki, tego nie wykluczam, ale wiecie, mi cały czas chodziło, by było tutaj tak zwana ta zgodność umową, czyli to, co było na zdjęciach, bym otrzymał. O, czy to nie jest ten Embo z Gwiezdnych Wojen? A tu na pewno nie ma statku Embo, mm, więc tak czy siak, my słuchajcie, do tego miksiku pewnie jeszcze kiedyś wrócimy, bo on tak czy siak jest w jakiś sposób szemrany. Niemniej, no od początku mi chodziło o to, by po prostu była tutaj, tak jak mówię, ta zgodność z umową, nie Lego, i bym dostał obiecany też worek z figurkami. Ta jest jedynie coś może być cenna, poza tym, hmm, no nie jest tutaj, moi drodzy, za specjalnie, nawet nie ma zbyt wielu kompletnych figurek. Spójrzcie, no jest tutaj luźno zupełnie, w sensie na przykład mamy fragment żylety, ale tylko jej fryzurkę, reszty żylety brakuje. No ale tak jak mówię, tutaj chodziło o tą zgodność z umową, chociaż ten worek wbrew pozorom mnie tutaj dużo, kurczę, nie ratuje. No ale cóż zrobić, zgodność z umową jest, jest. Pan się wywiązał, wywiązał. No więc wróćmy do tematu głównego. No i widzicie, no i tam się jakby wszystko udało, bez tej kamery, udało się bez tego niczego, ale wiecie, gdyby przyszło co do czego, pan mi napisał, że on mi wysłał figurki. Ja mówię, że nie wysłał. No i teraz mamy słowo przeciw słowu i oczywiście mogę iść z tym na policję, ale dalej mamy słowo przeciw słowu. Udowodnij teraz, że nie było tam figurek, a on nie musi udowadniać, że, że były tam chyba figurki. Nie wiem, jakby to działało w tym momencie. Jeszcze nigdy nie miałem takiej sprawy, żeby wylądować na drodze sądowej.
Natomiast fakt faktem, wiecie, macie wszystko na taśmie, on się spiera, ty mówisz mu tak, koleś, okej, wyślę ci wideo. On wtedy milknie i albo wie, że macie waszą rację i musi wam to dosłać, albo po prostu, no już jest po waszej bardziej stronie, bo macie to wszystko na taśmie. Oczywiście bardziej kombinator powie, że o, mogliście wcześniej otworzyć tą paczkę i przypakować, ale generalnie, jeżeli już dochodzi co do czego, myślę, że taki tekst o wideo by tutaj mm, podziałał, dlatego ja osobiście zawsze otwieranie każdej paczki, ważenie każdej paczki, otwieranie kręcę. I jest jeszcze taki numerek jeden, moi drodzy, aczkolwiek to już takie postscriptum, taka, powiedziałbym, wisienka na torcie, bo tak jak i umowa oczywiście mm, odstraszy pewną część y, handlarzy, aczkolwiek też pamiętajcie, że ona często odstrasza też prawdziwych ludzi, bo czasem prawdziwy człowiek sobie powie, pff, jakieś umowy będę uzupełniał, to, to mi się nie chce, jakby co będę tracił pół godziny życia na uzupełnianie umów, za dziesięć minut zadzwoni ktoś inny i bez umowy to kupi. Oczywiście są tacy i teraz tylko wasza, wasza, w waszej gestii leży tutaj, czy ryzykujecie, czy nie. Ja używam umów przy bardziej podejrzanych transakcjach, przy mniej podejrzanych raczej nie. Natomiast numer jeden, moi drodzy, jest po prostu tak zwany tekst. Hej, masz miks, a ja jestem akurat nieopodal, czy mogę podjechać? To też zawsze działa, bo ile tak jak mówiłem, umowa może odstraszyć zawsze, gdy piszecie do oszusta, kogoś, kto jest oszustem i wie, że na przykład nie ma tych klocków, czy one wyglądają inaczej, czy że wiecie, pokazywał co innego na necie, a sprzedaje co innego, tekst, że jesteście gdzieś nieopodal, że podjedziecie, go też odstraszy, bo pomyśli, wiecie, przyjedzie chłop, zobaczy, zobaczy, że to nie jest to. Oczywiście, część powie też, że za zapraszam, bo liczy, że się nie kapniecie, liczy, że coś, ale też się niejednokrotnie spotykałem z, tekst, z tekstem po tym, jak napisałem, że podjadę, że ktoś pisał, y, nie, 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 już się sprzedał albo coś, a dalej wisiało w internecie. Więc moi drodzy, po pierwsze, prewencja, prewencja i prewencja, bo e, ktoś będzie chciał, to i tak was w jakiś sposób pewnie mm, nadzieję oszuka i tak dalej, ale prewencja w postaci umowy, prewencja w postaci mm, tekstu hej, podjadę, obejrzę, zobaczę osobiście, jak tak to kupię, i prewencja przede wszystkim pod kątem nagrywania tego. No i ten czwarty punkt, czyli myślenie. Myślę, że pozwoli was to w miarę uchronić się od oszusta. Wiecie, macie dużo większe szanse niż ktoś wystawia miksa za dwie dychy yy, piękny, z pięknych piratów dziewięćdziesiątego trzeciego rocznika i tak dalej. A mówicie, hurra, kupuję i w ciemno płacicie gościowi hajs. Wtedy macie szansę, że będziecie oszukani. A z tymi trzema punktami ja osobiście, oczywiście kilka razy gdzieś tam się nadziałem, ale nie było aż tak źle, nie było aż tak skrajnie. Mam nadzieję, że mój dzisiejszy punkt wam trochę pomógł w życiu, czy biznesowym, czy prywatnym, bo wiem, jak kupujecie te miksy. Zostawcie tu subskrypcję, bo tak jak mówiłem, będę niejednokrotnie pokazywał to oczywiście wiele rzeczy biznesowych, tak jak mówię, trochę wraca ta seria, trochę mam więcej czasu teraz na wiosnę, więc będzie się tutaj działo, więc zostawcie suba, najlepiej z dzwonem, a już niebawem kolejne odcinki biznesowe. Dzisiaj dzięki, że byliście. Bye!